Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gilathiss, dzisiaj ze mną Maciek!
Siema.
Zapraszamy na kolejny odcinek z gry Bloons T D sześć i dzisiaj kolejny challenge od Zekroma, który daje nam challenge. Tylko małpki, które kosztują poniżej pięciuset gotówki. Bohaterowie też się liczą. Jak małpka kosztuje równe pięćset gotówki, nie możesz jej stawiać. Możecie użyć czterech zrzutów kasy. Powodzenia, także dziękujemy serdecznie za ten challenge. Również jeśli masz jakąś małpkę za darmo z małpiej wiedzy, to możesz śmiało korzystać. Czyli tylko małpki, które kosztują poniżej pięciuset.
Dobra.
Jeśli masz na przykład moździerzową, która kosztuje pięćset, nie możesz. Nazwijmy ten challenge pięćset plus. Tak bardzo po polsku.
<laughs> Dobra, okej, rozumiem.
<laughs> Bardzo po polsku nazwijmy ten challenge.
I trafione, dobra.
Dzisiaj gramy na jakimś warsztacie ym, i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No.
Yy, możesz oczywiście korzystać z czego chcesz. Wszystko idzie chyba w jednym kierunku, tak mi się wydaje. Chociaż nie jestem pewien. Możemy, możemy puścić na chwilę i zobaczyć, jak to, czy to będzie... A, to po prostu będzie leciało prosto.
Dobra, niech leci. Ale aktywuję trasę zmianę i proszę bardzo, baloniki już lecą inaczej.
Co jest?
Proszę bardzo, teraz baloniczki lecą troszeczkę ciut inaczej, troszeczkę dłużej lecą, ale to nie problem dla nas, bo później rozwiązanie będzie prostsze.
O.
Silniki zwrotne, nie wiem, o co chodzi.
Okej. Dobra, niech będzie.
Nie wiem, o co chodzi z tymi silnikami zwrotnymi. O, o.
Eee, to nie nawrócisz? Widzisz, tylko jedna teraz jeździ. Musisz te na dole aktywować. Musisz te na dole. No i teraz, o, widzisz, teraz jeżdżą, mają dłuższą trasę dookoła.
Aktywowałem.
Fajne w sumie.
A, dobra, to musimy po prostu klikać w takim razie.
Tak jest.
I tylko tyle.
Dobra, mamy, mamy zrzuty pieniążków.
I później nasza misja jest...
Więc wyślę ci, wyślę ci pieniążki. Proszę bardzo, pieniążki poszły już do ciebie. Możemy lekko przyspieszyć.
Mm, dobra.
Wydaje mi się również, że mogę postawić jakąś farmermę.
Kusza będzie najlepsza.
Eee... Ja, ja teraz powiem wam tak, ja szczerze mówiąc nie wiem, jak ktoś to liczy i tak dalej. Ja nie wiem, czy ja jestem trollowany już w tym momencie, ja już nie wiem, czy mogę wierzyć w swoją matematykę, czy nie, ponieważ ktoś cały czas pisze w sekcji komentarzy a propos tego, że yy, kiedy idę w farmę na targowisko, to bardziej opłaca się iść w drugą ścieżkę na cenne banany, bo że niby tu dostajemy czterysta, a tu dostajemy czterysta szesnaście.
Mhm.
Tylko jak? Tu dostajemy cztery banany, każdy kosztuje dwadzieścia, czyli mamy osiemdziesiąt. Jak zrobimy kolejne dwa i dwa, czyli osiem, dostajemy sto sześćdziesiąt.
No.
A z tego dostawalibyśmy dwadzieścia pięć procent więcej z jakichś, czyli z czterech podstawowych bananów po dwadzieścia, czyli osiemdziesiąt. Yy, dostawalibyśmy dwadzieścia pięć razy cztery, czyli sto. Zamiast osiemdziesięciu byśmy dostawali sto, więc nie rozumiem tego liczenia, szczerze mówiąc. I, I chciałbym, żeby mi ktoś to rozpisał, czy rzeczywiście bardziej się opłaca na targowisko iść pod większą produkcję, czy pod cenne banany, bo jak dla mnie nie ma sensu iść pod cenne banany, tylko pod większą produkcję.
Eee?
Ale no, może ja jestem jakiś głupi, niedowalony i ja nie rozumiem tego po prostu. Więc chętnie się dowiem.
Bany są warte dwadzieścia pięć więcej. No właśnie, ty, no też jak tak czytam to na logikę.
Na logikę idzie góra, nie? O, ty już inżyniera zrobiłeś, złodziej!
No tak.
<gasps> O nie!
<laughs> Ty byłeś tam zajęty, to więc wykorzystałem sytuację.
Koniec. Gdzie jest kredyt? Biorę kredyt.
A, Ten jak postawił jeszcze bliżej!
Nie wiem, o co chodzi.
A ty.
Nie wiem, o co chodzi.
Pa, banany mi kradniesz.
Nieprawda. Na razie to nic, nic nie kradnę, bo nawet nie mam zrobionego tego do zbierania.
Aha.
No.
Czemu on bananów nie zbiera?
No bo jeszcze nie jest ulepszony?
No zbieraj banany, chłopie, co ty robisz tam?
No dobra, już zbieram.
No zostaw tutaj, gdzie masz.
<laughs>
<laughs> Czemu dwie pułapki?
Co, czemu dwie pułapki?
Czemu zakamuflowany przeleciał?
A czemu nie? Na ile to się odpala na dole?
Ej.
dziewiętnaście sekund.
Odwalasz coś, Krystian.
Mhm. Czyli to jest, na tym polega trudność tej mapy, że za każdym razem ty musisz zapłacić i tego i ogarnąć. Mhm.
Krystian, ja polecę w to, co e, widzowie polecili, w drugą ścieżkę, a nie tą pierwszą ścieżkę. Zobaczymy.
Drugą ścieżkę czego?
No, w bananowej farmie. Cenne banany poleciałem.
No i dostajesz po ile? Po dwadzieścia sześć, ja dostaję po dwadzieścia.
Aha. A, ty, to...
Czyli to się nie, czyli to się nie liczy w ten sposób? Czekaj, bo oni coś mówili, że czterysta a czterysta szesnaście, ale to nie byłaby taka różnica.
Tak to było możliwe.
Czekaj, zobaczmy teraz tak. Moje robi plum, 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 plum. Moje częściej robi, widzisz? Zobacz, moje częściej.
Ty, no bez kitu, to twoje częściej robi.
Moje częściej, bo ktoś powie, no u ciebie jest dwadzieścia sześć. No jest, ale u mnie częściej robi.
No właśnie, jest dwadzieścia sześć i z tego dwadzieścia sześć co ja robię?
Więc dziwne trochę.
dwadzieścia, czterdzieści, ja mam dwadzieścia sześć. No i co? I koniec. Weź, tak trochę z opóźnieniem. Mm.
Dobra.
Na dłuższą metę chyba ty więcej uzbierasz niż ja.
Tak mi się wydaje. Czekaj, patrz. Yy, zróbmy taki ultimate test. Postaw nową farmę gdzieś, tam po prawej sobie na przykład.
Oj, tylko ja nie mam kasy, żeby teraz tak robić.
No dobra, to...
Bo ja trochę późno postawiłem.
To daję ci, trochę masz pieniędzy, czekaj. I teraz tak, patrz. Yy, robimy...
Postawić jedną faremkę, mówisz, tak?
Czekaj, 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 czekaj. Postaw nową, postaw nową gdzieś czystą, nie ulepszaj jej.
Dobra.
Dobra, i teraz tak, od razu idziemy w targowisko, czyli raz, dwa, trzy w trzecią ścieżkę, w trzeci punkt.
Yy, w trzeci punkt na razie idziemy, tak?
Trzeci punkt, no.
Raz, dwa, trzy. Dobra, i teraz...
Dobra, i teraz ty idziesz w dwójkę, a idę w zwiększoną produkcję na górze.
Tak, dobra, dobra, mów kiedy.
Podwójnie. No dawaj, trzy, cztery.
Dobra, kliknąłem.
A chyba przeleciały nam... Ta, przeleciały nam jakieś te. Nie patrzyłem w tym czasie. Dobra, i zobaczymy, co nam będzie...
Aha.
Co to za paczki były?
Ty, no coś tam przecie. Ej, co to za paczki były? Poczekaj, czekaj, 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 czekaj.
Eee, musimy, musimy postawić coś, co będzie nam wysadzało.
Yy, stawiaj coś, yy, slow motion daj. Slow motion daj. Poczekaj chwilę.
Daję slow motion.
Bo trzeba y, zażegnać kryzys, który się bardzo szybko tam zaraz
Wiem, co możemy zrobić yy, z fajnych małpek.
zrobi.
Tylko jeśli to zmieszczę.
Ej, przeleciały, przeleciały, przeleciały banan... Ba to!
Dobra, luz, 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 luz. O, Moab tu leci?
O kurde.
Kurde!
No to nie ma opcji nawet, że teraz coś zrobimy.
No to...
Dobra, to nie problem, to nie problem, to nie problem.
<laughs>
Ale mamy teraz spauzowane.
Kurde.
I teraz tak, twoje wygenerowało tysiąc dwieście siedemdziesiąt, moje tysiąc trzysta osiemdziesiąt. Więc zobaczymy, zobaczymy co zrobi.
No i co?
Dobra, czekaj, bo na razie musimy zrobić tego. Yy... O kurde, on tak mało widzi.
Yy, poczekaj, czekaj, ja ci muszę jakoś tam pomóc. Mm. Kogo tu ogarnąć, kurde?
Tak zrobię. I tu kolejnego. Raz, dwa, raz, dwa. Pyk. Pyk. Dobra. No, latająco po całej mapie też imo byłoby spoko. Albo dwieście siedemdziesiąt kosztują, no. W sumie to... Nie, chwila, ja nie mogę piratów zrobić. Nie, chwila. Ko- pirat mnie kosztował trzysta coś, czy drugi mnie kosztował pięćset? Nie, bo jeden...
Który cię kosztował pięćset?
Pier pierwszy był tańszy, ale dobra, nieważne, to zrobię tego w takim razie.
Żaden ci...
E, tylko może też nie tu, żeby nie marnować miejsca.
Jak? Przecież mogłeś ich postawić, co ty już świrujesz?
Ale i, i, nie, bo małpka pirat kosztuje pięćset piętnaście. Ale pierwsza kosztuje u mnie taniej chyba przez małpią wiedzę, tak mi się wydaje.
A, aj, ale ja mam taniej. Ja mam dwieście dwadzieścia, trzysta trzydzieści pięć. Halo?
Tak? No to nie wiem.
No tak.
Dobra, muszę na razie poustawiać kilku tych. Jakichś strzelców, żeby mieć zasięg na całą mapę. Więc, więc no, więc będzie łatwiej.
Połącz siły z tym. No dobra, zrobimy coś takiego.
Dobra, on tu nie ma za dużo zasięgu, ale luz. Raz, dwa. Yy, raz, dwa.
Okej.
Raz, dwa. Yy, I jakiś klejarz? Nie wiem. Może być klejarz tu.
No dobra.
Pyk, dobra. I lecimy powoli.
No to chyba gotowy. O kurde, ile hajsu.
Dobra, twój cofnął. Dobra, jest luz. Mi się, mi się już też odładowały umiejętności, więc jest ok.
No właśnie o to mi chodziło, że miał cofać. Czekaj, raz, dwa, ja postawię kolejnego tutaj, żeby na całą mapę był rozstawiony po prostu.
Dobra, ja też zacznę powoli to budować.
Połącz do tego.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa.
I tutaj niech lata sobie jeszcze raz, dwa, trzy.
Ja tu też postawię. Raz, dwa, trzy.
I połącz do tego.
Raz, dwa. Yy, tu gdzieś mogę? Raz, dwa, trzy. Raz, dwa.
Dobra, ten będzie gryźć tego.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa.
Ten jest połączony? Połączony, dobra.
Teraz tego połączyć z tym. Tego połączyć z tym.
<laughs> Kurde, ale trzeba po połączenia matematyczne robić takie dziwne. Trzeba szukać co, gdzie, jak, kiedy.
To nie jest mój. Nie, to jest mój? To jest mój. A czemu nie mogę go połączyć? Aha, bo ten już pewnie ma limit. Ta.
Mm, Kondor wielki.
Dobra. I, i połącz z tym.
I teraz gdzie jest mój tutaj? Jeszcze tu kon-, kondor wielki.
Ja też już zrobiłem.
Dobra, tutaj. <clears throat>
Raz, dwa, trzy, nie mogę. Ale zrobimy tak, dobra. Powinno być ok, powinno być ok. Dobra, moje na razie wygenerowało pięć tysięcy, twoje, ty pięć tysięcy sto, więc w sumie różnica jest bardzo mała.
Hmm. No ale to i tak jest różnica, nie? Ale zobaczymy na dłuższą metę delikatnie.
O kurde. No zobaczymy, zobaczymy, nie?
Nie? Tururururu, ale leci, leci. Tylko gdzie jest jeszcze ten mój jeden, bo go zgubiłem. Bo... A tu osiem tysięcy, dobra. Ile kosztuje?
Ja jeszcze kawałeczek potrzebuję pieniędzy.
trzydzieści dwa koła. Ty, ty, ja mam prawie tam sześć tysięcy, a ty masz...
Dobra, jest luzik na razie.
No w sumie ja mam sześć... A nie, no.
Ty masz sześć sto, no podobna.
Drobna różnica.
Zobaczymy na dłuższą metę, nie?
Dobra.
Jak będzie widoczna większa różnica, to zobaczymy.
Tak.
Dobra, kondory ściągają, widzę.
Dobrze, dobrze robią właśnie.
Bardzo dobrze nawet. Eee, a wymaga bestii.
Dobra, tego muszę zrobić jednak na maksa.
Ja też mogę ściągać, nie? Klej Moab i kleisty rozbrysk i większy klej. Dobra, i on powinien sobie też dawać radę.
No. One spokojnie, fajnie na środek zaciągają jakby wszystko, nie?
Poziom wyżej, dzięki. Tak jest.
To jest okej właśnie.
Zgadza się. Ściągają, tam jeszcze klejarza dałem, więc on też powinien sobie dawać radę. O, ja mogę jeszcze tak robić, nie? Raz na jakiś czas.
Okej, yy, co może jeszcze tego?
Jak masz małpki jakieś, jak, jak, jak masz małpkę pirata albo małpkę podwodną, to możesz jeszcze ładować tego, tam na lewo taki basen stoi.
M- mogę? Pozwalasz? Mogę zużyć twój basenik?
Mo- możesz, pozwalam ci śmiało.
Dziękuję.
Proszę.
Używam twój basenik do pływu, pływu.
Proszę bardzo.
Do pływu, pływu.
Dobra, ściągam. E, to był mój, czy to był mój? To był mój. Dobra, i teraz tego, okej.
Raz, dwa w górę. Dwa w górę.
Bo teraz tak, mam zasięg tu, mam zasięg tu prawie cały. Yy, tu mam kawałek.
Czemu nie mogę kupić?
Jeszcze raz?
A mogę, dobra. Nie, dobra, ulepszyłem już na maksa. Jest okej.
O Jezus, nie to. <clears throat> Ja muszę poczekać jeszcze.
I lecimy. I lecimy w to, w to, w to.
Tu, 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 tu.
czternaście tysięcy.
Kurde, powiem ci, ciekawa jest ta mapa.
Dawać czternaście tysięcy. Nie, no jest okej.
Powiem ci, bardzo ciekawa.
Jest okej. Jak na razie.
Jest na razie dobrze, bo mogą ściągać cokolwiek.
Tak. Nie, no jest naprawdę gites na razie, nie?
Tylko poczekać na jakieś tutaj ulepszenia.
Y, aktywuj silniki zwrotne? Nie wiem, co to jest. A tutaj aktywuj rozszerzenie trasy. Aha.
No, na dole musisz zapłacić, żeby tego, ale bardzo krótko idzie.
Ta.
O, ja mogę coś tam pościągać, ale na szczęście nasze te ściągają, nie?
Ty przyciągałeś. Dobra.
One, <clears throat> one są plusem. Dobra, mój ma na razie jedenaście czterysta, twój ma jedenaście osiemset. No powiem ci, różnica jest tak mała na razie, że...
Ta, a zobaczmy, a ile kwotowo więcej musiałem zapłacić?
No to bo chyba podobnie.
pięćset czterdzieści i sześćset pięćdziesiąt. No, kwotowo bardzo podobnie. Nie, nie potrafię powiedzieć jak dokładnie.
No tak mówię, wydaje mi się, że bardzo podobnie kwotowo.
<laughs> No, no, no. E, co ja potrzebuję tu ulepszyć jeszcze? Aha, dobra, jeszcze muszę poczekać trochę.
No ja też muszę poczekać jeszcze troszkę.
Bo ja chcę inżyniera trochę ulepszyć.
A inżyniera robisz od razu?
pięćdziesiąt osiem tysięcy, no, bo mam trzydzieści tysięcy.
Okej. No ja też mam trzydzieści tysięcy. Ale nie wiem, czy ten...
A to razem mamy trzydzieści tysięcy.
Nie, nie wiem, czy ten Połakaj nie powinien być, nie, nie byłby lepszy w chwili obecnej. A bo ty już masz Połakaja, okej.
No, mam.
Też spoko.
Dlatego wiesz, wiesz, dlatego y, ja tak robiłem, że mogę teraz zrobić sobie inżyniera po prostu. A już mi mało brakuje, czterdzieści. Może coś wciągnę? Nie wciągnę nic, niestety. O kurde.
Ja kurde dumam, co powinienem... Może ja powinienem inżyniera tu postawić drugiego. Tu. O. I go zrobić pod... To i pod pułapkę.
E, oj, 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 oj. Prawie... Nie, nie ulepszyłem.
Co?
Dobra. Stary, dobrze, że zlagowało. Ja prawie, stary, kliknąłem ulepszenie na tego mojego małpkę podwodną na pod potencjał pierwszego ataku, nie? Bo chciałem tylko przeczytać, co to robiło, a zaraz miałem na inżyniera. Dosłownie brakuje mi
Ja się zastanawiam, czy tam nie powinienem inżyniera zrobić.
dwóch rund.
Pewnie stracę na tym pieniężnie, ale mogę łapać też, duż, też duże balony, nie?
Że u góry?
No, i tak dumam.
Ty też masz takie lagi czasami, jak one nie atakują nic, czy o co chodzi?
Ta, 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 to, to, to chyba przez balony po prostu. Które tam myślą sobie.
Dobra, niech będzie.
I tak dumam, czy powinienem tu, żeby te duże balony, chociaż one tu ściągają te normalnej wielkości balony.
szesnaście tysięcy.
Więc sobie tu dają radę.
Wiesz ile masz... Wiesz ile różnicy jest pomiędzy twoim a moim yy, tym sklepem? Okej, szesnaście...
Nie, tam, tam, tam nie ma aż takiej różnicy.
O, o pięćset, o pięćset tylko. To jest pięćset tylko gotówki, ta, ta, ta.
A, mówisz między farmą. No, masz pięćset na razie różnicy, to jest zero zero nic.
O pięćset. No, no to tak aż nie jest taka tragedia.
No nie jest tragedia. Czy on coś zarabia? On coś tam załapie, okej. Dobra, na razie trzeba tu poulepszać inne rzeczy. Trzeba trzydzieści koła uzbierać. Czyli to jakaś różnica jest, ale nie jakaś taka katastrofalna. No mój zaczyna powoli być w plecach. To może rzeczywiście coś w tym jest, że tamto lepiej. Chociaż dziwne, bo, bo, bo te ulepszenie niby, wiesz, niby daje ci więcej tych kiści, chyba że jak idziesz nagle w targowisko, to nagle coś zupełnie inaczej to liczy.
Tylko że to... Tylko, no.
Kto wie.
Nie wiem, nie wiem.
Kto wie. No i lecą.
A nie, tylko twój głównie lata, bo twój może tylko duże balony ściągać. Mój nie może dużych balonów ściągać jeszcze. Zaraz będzie mógł dopiero. <clears throat> Jeszcze kawałeczek. No, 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 no. I pół. Dobra. Już mam połakaja.
Tururururu.
Yy, gdzie ja tylko jednego postawiłem?
Ale późno trochę masz coś.
Tu. Orzeł przedni.
Krystian, ty trochę późno miałeś postawionego tego.
Co?
E, orła. Tego pałka.
No? To prawda. Ja późno, ja jeszcze nie ulepszałem.
Dobra, zrobione.
Uzbierałem, zbierałem na inne rzeczy.
Jak ty masz zawsze o jeden level wyżej, kurde.
Dlatego.
Jak ty to robisz?
Co mam o jeden level wyżej?
No level wyżej masz zawsze. E, dobra, mogę łowcę piratów zrobić.
Czego?
E, e, levelu postaci.
No możliwe. Nie mówię, że nie.
Ty masz level postaci normalnie wyżej ode mnie. Ja nie wiem, jak ty to zrobiłeś. A, dobra, raz nie graliśmy ze sobą wtedy.
No ja grałem chwilę wcześniej niż ty, nie? A expa dużo potrzeba, więc no.
Tak, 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 tak. No, okej, dobra, już wszystko wiem.
Dobra, jeszcze jeden gdzieś. Może tu. Ciekaw jestem, czy jeśli na przykład stawiamy tych właśnie pogromców bestii, nie? To czy jeśli postawię pogromcę bestii tylko jednego w zasięgu wioski, to czy on ulepsza tego głównego, czy muszę mieć wioskę w zasięgu tego, wiesz, yy, tego głównego?
Tak? Yy, chyba z głównego mi się wydaje. Tak?
W teorii tak powinno być, ale czy tak jest?
Na logikę takiej jakbym miał się zastanawiać.
No ale właśnie, ale czy tak jest? To jest dobre pytanie, nie?
Mm, mm,
Dobra, mam już połakaja na maksa zrobionego. Połakaja, no.
mm.
Dobra, lecą tu jakieś. O kurde, ale rozwalony w moment został.
czternaście tysięcy, dobra, mamy to. trzydzieści cztery jeszcze teraz, okej. Tego wciągniemy.
Może rzeczywiście jest w tym jakaś zasada.
Kogoś mam nieulepszonego, a mapkę mam nieulepszoną. dwadzieścia dwa.
Możliwe.
Tylko nie wiem, czy bardziej się opłaca mapkę podwodną chyba ulepszyć niż tego. Chociaż kusza, mistrza kusza.
Małpkę pod wodą?
Kuszy, kuszy, kusznika zrobię.
Małpkę pod wodą, mówisz?
Będzie najlepiej. Podwodną, podwodną. Może się przejęzyczyłem, bo brakuje mi wody teraz w tym momencie, a oni pływają sobie. dwadzieścia dwa, a dwa, dwadzieścia, a, a.
Hmm. O! Nie patrzyłem, co się stało w ogóle.
I która przeleciała i skąd? Chyba z prawej z góry. A, no już wszystko wiem. Te szybkie. Prawa strona.
Dobra, ja wydałem pieniądze, jakie mam.
Mm.
Ty masz jeszcze dwanaście koła, nie wiem, czy jeszcze jesteś w stanie coś zaplanować, czy nie.
Poczekaj chwilę, poczekaj chwilę, poczekaj. Poczekaj, właśnie szukam, gdzie mogę postawić, bo poleciało to tutaj. O kurde. Tu mi stół zasłania, mogę stół sprzedać? Nie.
Hmm, hmm, hmm.
Ja, na stół też nie mogę nic postawić.
<clears throat> Dobra, ja puszczę to powoli.
Nie! Kurde, nie zdążę.
Dobra, spokojnie, leci powoli.
Ja ci powoli, jeszcze chwila.
Yy...
Dobra, lecą. Ściągnąłem jednego, drugi przeleciał.
Nie. Mm.
Nie mamy chyba co zrobić za bardzo w chwili obecnej z tymi małpkami.
Mm-mm. Mm-mm. <laughs> Ja coś czuję, że nie.
My mamy prawie tyle wygenerowanej kasy, co przekuć. <laughs>
<laughs>
Ale to no. Dobra, no także yy, dziękujemy serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, w subskrypcję i napiszcie kolejny challenge. A my dziękujemy serdecznie. Trzymajcie się, no i cześć!
Pa, pa.